Siema widzowie, coś się ciemno zrobiło. Zrobiłem sobie przerwę, bo nagrywam ten odcinek od razu po dwóch ostatnich. I coś się strasznie dziwnie. Ja nic nie ruszałem w montażu. Normalnie jest tak ciemno. Ciemno, czarno, <laughs> nie wiem. Ktoś podkręcił to. Nie pamiętam, jak się to nazywało. W każdym razie dzisiaj gramy roleplay. O kurde. Ile tego jest? Co jest grane? Dobra, kto ma najwięcej lajków? Która mapka? Gramy. Ja pitole, ile ten, jak mi laguje komp, co jest grane, co się dzisiaj dzieje? Co się dzisiaj dzieje? A może zdejmę bluzę, bo mi gorąco. Przed chwilą leczo jadłem. W sensie dalej trochę mam, ale zostawiłem sobie najlepsze na koniec, więc jeszcze nie zjadłem. Mega dobre leczo. <clears throat> O, dobra, już się naprawicie. Kurde, to wygląda trochę jak Squid Game. W ogóle Squid Game sezon drugi niedługo wychodzi. I czym ja świecę? Oczami? Bo mam latarkę przed sobą. <laughs> Aha, to jest taki roleplay, okej. Okej. Ej, wiecie co? Ej. Wiecie, że ten roleplay wygląda lepiej. A, mogę to wyrzucić. Wiecie, że ten roleplay wygląda lepiej niż kurde normalnej gry na ten? W tym Poppy Playtime? Normalnie ten roleplay wygląda 100 razy lepiej niż te wszystkie inne gry. Zastanawiam się, czemu tak jest. Patrzcie, wszystko dopracowane. To wygląda prawie jak... Sorry, że ten... To wygląda prawie... Kurde, ale doskałem czkawki, co jest? Tak, doskałem czkawki. Mam taki uniwersalny... Uniwersalny? Po prostu... Co ja mam? Bekon? W ogóle nie wiem, po co robi się roleplay w Poppy Playtime. Ale zobaczyłem, bo nowego coś dodaję, byłem ciekawy, jak to będzie wyglądało. Tu to jest jakieś przedszkole chyba. Nie, to też szkoła i przedszkole jednocześnie. Dziwnie. No i znowu ten 10:20. Morpis, to jest chyba autor. Tak, mogę sobie zobaczyć jego... Tak chyba. Nie, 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 czekaj. Nie, jestem głupi. Morps to są przecież stworzenia takie. Ten. Nie mogę. Aha, już będę z nim tak lewitował. <laughs> Oh my god. I zjeżdżamy po... Boxy bus zjeżdżający ze zjeżdżalni. Dobra. Ale to naprawdę jest jeden z lepszych zrobionych takich ogólnie <clears throat> map niż te, co się normalnie da grać. Więc jestem pod wrażeniem. Dobra, i widzicie? Znowu jest ciemno. Wbiłem tu i znowu jest ciemno. O co chodzi z tym lobby? What the... Ty, kurde, nie ciebie chciałem. W ogóle chłopa jednego klikłem, ale ja chcę tą kulkę. Dawaj mnie to tu. Zabieram ci tą kulę, robimy eksperymenty.
Bratek nie ogarnia. Lil bro nie ogarnia, nie. <laughs> Chyba się poddał. Dobra. Bierzemy ją na górę. O nie, ona lewituje. Ona się nawet... No przesuń się, ty. Bekon jeden. No i niech se spada. A temu łapka poleciała za tą kulką. <laughs> Ty jakie fikołki zrobił, co jest grane. Dobra, on się tam bawi tą kulką. Ja się cieszę, że mam tego innego grabpaka, bo widać, że jestem prosem. <laughs> Nie, a tak serio. Dobra, coffee. Smiling Creatures Coffee? Coffee to jest kawa. Kafe. Kafe to jest kawiarnia. Dobra, jestem. Ale się świeci. Co tu? Grapak. Grapak, już mam grapak. Aha, to serio będzie takie po prostu... Co się wiem, co to jest rol. A w ogóle czemu takie platformy robią ludzie? Czy on tu chciał... Czy to jest po prostu mapa w budowie? I on tu jeszcze coś dobuduje? Chyba tak, no bo raczej by nie dawał po prostu takiego pustego, nie? Ale widzę, że nikt na tym nie gra, czyli te roleplaye za bardzo nie interesują ludzi, więc w sumie mogliby usunąć to z tego. Ty, tu coś jest. Aha, no to nice. Nie, dobra, dobre roleplaye. Myślałem, że coś będzie ciekawego, a tu tak... <laughs> Ej, dobra, <laughs> nie, znowu jestem buggy. Pa, zrespiłem się gdzieś zupełnie indziej. Zrespiłem się gdzieś zupełnie indziej. W ogóle, o co chodzi z tymi domami? Co to jest niby? To wygląda jak miejsce na panele słoneczne. Ale to jest po prostu puste. Nikt nie ma takich okien, nie wmówicie mi. Nikt nie ma okien z pustymi miejscami na panele słoneczne, które nawet nie byłyby podpięte. <laughs> W sensie, to nie ma sensu. Dobra, weźmy tego. Tam coś było fajnego, coś tam escape. Chcę to, chcę to, chcę to, chcę to, chcę to, chcę to. Parkour escape. O kurde. Roblox Poppy Playtime parkour. <laughs> Chcę to zagrać. To będzie takie złe, że aż dobre, nie? Coś tak czuję. W ogóle LEDy se zmienię na takie fioletowe. No i parkour. Kurde, no te głupie grapaki. Welcome to the... Aha, fajnie, że ja to mówię, a nie jakiś byt inny. Mega nice, nice. Dobra robota, mordko. Dobra robota, mordka. Fuck. Fuck. No ty kurde, gamoniu. No i muszę wrócić do lobby. Ja nie mogę. <clears throat> W ogóle dałem w międzyczasie film do montażu i się sam montuje, więc... W sensie nie montuję się sam, tylko się konwertuję, więc ciekawy jestem, kiedy się skończy, czy w trakcie tego odcinka nagle coś piknie i tak. Ale widziałem na YouTube, że dużo więcej osób niż tylko... Że nie tylko ja montuję w Movavi, więc... Ej, teraz się skapłem, że to jest Boxy Boo. Ty żyjesz?
O, siema, on nie żyje. On jest sztuczny, on jest plastik. Ty, czemu tu się zrespił Boxy Boo i on powoli zapada się w ścianę? What? <laughs> Co? What the fuck? Co jest grane? Jeszcze tu jest tak pusto i sztucznie, że naprawdę nie wiem, już lepiej naprawdę bez tego oświetlenia, bez tej głupiej latarni. No, mocny parkour. Tu jest dwóch hagich. Jasny i ciemny. W sensie ten granatowy i zwykły cyjanowy. To jak jest normalny Huggy? On nie jest taki. On nie jest taki jasny, on jest normalnie ciemny. No niezły parkour, nie? Ciężki bardzo. Ty, jakbym po rurach poskakał? W sensie mogę tu, ale po rurach. Easy. No, bardzo. Bardzo bym powiedział, że easy. O, fuck. Oh my god, dobra. Muszę się przyzwyczaić do poruszania się tego dziwnego robloxowego stylu. Dobra, robię. Robię. Patrzcie, jak się poświęcam. Czekam z zimnym jedzeniem, aż nagram odcinek i dopiero wtedy mogę zjeść. Dlatego czasami jem na odcinkach. Ale też tak, żeby na przykład wycinać jak jem, bo albo na przykład ukrywać to, bo nie wiem, jakoś tak. Czasami jestem mega głodny, już normalnie nie mogę wyrobić. Muszę coś zjeść, nie? I kurde, nagrywam odcinek i tak w połowie odcinka mi się mega chce jeść i po prostu muszę coś zjeść, nie? Investigation in Playtime Chapter 1. Dobra, kurde. Zobaczmy to. Ale bym zagrał szczerze w tą Piggy. Ej, Piggy? To jest fajna gierka. Szczerze ten Roblox, kurde, szczerze poprzednie lobby było lepsze. To nowe lobby jest do dupy. Jedyna dobra gierka, jaka tu jest w tym Poppy Playtime Forever, to jest ta niefanowska. Ta oryginalna. Adventure Mode. Wszystkie inne minigierki to jest takie gówno. W sensie nie chcę wyzywać. Pewnie sam jakbym się do tego przyłożył i zaczął robić, w sensie może nie przyłożył, ale nawet jakbym jakiś syf wyprodukował, albo po prostu, albo nawet jakbym się postarał, uznajmy, nawet jakbym się postarał, to tu jest za mało modeli, żeby zrobić coś ciekawego, ambitnego i coś więcej niż po prostu chodzenie i uciekanie przed jakimiś potworkami nudne. Też grafika jest bardzo ograniczająca możliwości i tutaj nie da się zrobić dobrego horroru, więc nie mam żadnego problemu do twórców tych gierek na Robloxie, no aczkolwiek po prostu wszystkie te gierki są słabe. Chcecie zrobić jakąś grę? Nie, proszę, nie róbcie w Poppy Playtime Forever. Zróbcie swoją osobną grę. Nagrajcie sobie to, jak chcecie. Jakiś trailer zróbcie, że robicie grę. Tak jak Choo Choo Charles. Choo Choo Charlesa zrobiła jedna osoba. I jaka fajna gra wyszła. Nie jest ona długa. Nie jest ona jakoś bardzo ciężka. Nie jest ona skomplikowana. Fabuła też jest prosta. Ale kurde, fajna, fajna gierka. Fajnie się w to gra. I naprawdę polecam każdemu. Sam osobiście w nią nie grałem, ale widziałem gameplaye różne. Jak zawsze oglądam gameplaye u wielu osób. Ej, dobra, to nie działa. Ja nie mogę, co z... Właśnie o tym mówię. Te drzwi nawet się nie chcą otworzyć, mimo że je otworzyłem kartą.
Choo-Choo Charlesa zrobiła kurde jedna osoba. Styl graficzny bardzo mi się tej gry podoba. Choo-Choo Charlesa jest takie jednocześnie z drewna wszystko, ale raz to jest rysowane normalnie jak w Paincie, a raz to są normalne modele. I to tak bardzo do siebie pasuje w dziwny sposób, że jest to piękne. Ten Piggy House to też jest syf totalny, nie? Nawet najlepsza mapa tutaj. Czyli Poppy Playtime Theater. Nawet nie działa. A to co to jest? Poppy Playtime Hotel. To już graliśmy. Chapter 1, po prostu chapter 1. Co to będzie? Nie wiem, ja po prostu chyba przychodzę tu, żeby roastować, nie? Roaster toaster. Przychodzę tu, żeby gasić te wszystkie gry. Bo nie wiem, myślałem, że się będę spoko bawił i wiecie, granie w słabe gry, w sensie Poppy Playtime Forever jest dobre, ale tylko jeśli chodzi o... W sensie, może nie dobre, akceptowalne. O nie, ja już to grałem. Ja już to grałem, ale zostanę tylko dlatego, bo chcę zobaczyć, czy naprawili ten błąd i można jakkolwiek przejść tą grę, bo widzę, że tu dużo się zmieniło. Dużo na pewno śmieci dodali. To już wygląda lepiej, aczkolwiek to też wygląda tak wszystko plastikowo. Nie wiem, no kurde, mam problemy z tymi grami na Robloxie, bo jest dużo fajnych gier. Roblox Jailbreak to nie jest tylko nostalgia, to jest po prostu dobra gra. Power to the GrabPack required. Fajnie, że mówię to w monologu, nie? Nice. Ej, dobra, nie mogliby serio zrobić, że nie mówi tego gracz, który gra w daną grę, tylko po prostu jakaś osoba. W sensie ktokolwiek. Ktokolwiek. Ty, te drzwi drgnęły, czy mi się wydawało? Ktokolwiek może to. O kurde. Co ja zrobiłem? Teleportowałem się przez drzwi. Jakaś karta tu jest. Okej. Teraz normalnie zadziałały. Wcześniej się teleportowałem. Tam coś chyba było na ten, nie? Tak. Tu, dobra. Czyli w końcu chyba ta gra działa. Nice. <clears throat> O, GrabPack. Mój ulubiony różowiutki GrabPack. No nie jest ten. Po prostu chodzi o to, że jest dużo gier fajnych na Robloxie, nie wiem, Natural Disaster Survival, to akurat jest głównie ten, ale też się da przy tym dobrze bawić. Ale też jest, nie oszukujmy się, nostalgia. I dużo, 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 dużo innych gier. Doorsy są zajebiste, teraz Doorsy 2 wyszły, dalej nie nagrałem. I dużo innych fajnych gier. Tylko że, no właśnie, gier na Robloxie wychodzą miliony. Ale ile z nich jest dobrych? No, myślę, że zliczyłbym je na palcach dwóch, może maks trzech rąk. To są jedyne dobre gry. W sensie, obiektywnie mówiąc, subiektywnie jest ich więcej. Subiektywnie jest ich... Ej, to się zrobiło?
Nie, to coś naciska chyba. Kroplówka to jest. Tutaj toalety były chyba. No dobra, ale w końcu się da to przejść. Pamiętam, że kiedyś nagrywałem ten odcinek z Matim, co robiliśmy te różne te i właśnie się nie dało tego zrobić. Co to? Jezu, myślałem, że to jakaś mordka jest tutaj. No i co teraz? What next? Widzicie, te modele się bardzo, bardzo powtarzają, nie? Bardzo się powtarzają. A na przykład w takim Poppy Playtime Chapter 1, 2 i 3 te modele nie były takie powtarzalne. A nawet jeśli to wyglądało to naturalnie, a nie tak rozdupcone wszystko. Chłop se dosłownie wziął, załóżmy, nie wiem jak to nazwać profesjonalnie, więc po prostu ekwipunek sobie wziął tych wszystkich rzeczy, które może wykorzystać, napieprzył tu wszystkiego, czego się tylko dało i no nie mogę tego nazwać dobrą grą. Nawet nie dobrą mapą. Nawet nie dobrą mapą, nie? No i co ja mam tu zrobić? Nie wiem, czasami nie chcę kogoś skrytykować, w sensie skrytykować jest dobrze, bo to nie jest hejt, tylko krytyka, ale nie chcę nikogo zhejtować, no ale te gry, kurde, czasami nie wiem, czy to ze mną jest coś nie tak, że ten, czy to z grom, ale raczej z grom, bo dosłownie nie mam żadnej podpowiedzi, co tu zrobić. Nic tu nie ma, to jest po prostu koniec korytarza. Nie wiem, może przegapiłem jakiś monolog, ale w ogóle monolog, w którym teoretycznie obca osoba mówi mi, co mam robić. To też jest takie. Ej, dobra, jak ja w tym odcinku krytykuję to Poppy Playtime Forever, co jest? Nie wiedziałem, że tak będę krytykował. Co było robione jeszcze przez jedną osobę? Wiem, że Garden mam przez dwie osoby, ale to jest syf, nie grajcie w to, nie marnujcie pieniędzy swoich na to. To jest taki badziew. Nie, po prostu nie. Load Sounds Attraction. Co tam było? Jakiś dźwięk mam załadować. I gdzie mam to zrobić? Bro, mogę cię kliknąć, załadujesz jakiś dźwięk? Dobra, chyba zaraz wychodzimy z tej mapy, bo nie ogarnę. A, mam pomysł. I co? Teraz przyjdzie jakiś Huggy? Tu coś. Ale nie, ja już to kliknąłem przecież. No było, żebym jakiś dźwięk załadował. A ten balon co? Czemu on nie leci do góry? Dobra, widzowie. Nie grajcie w tą grę. To będzie już przedostatni odcinek w życiu, jaki nagrałem z Poppy Playtime. Nagram jeszcze tylko jeden, wiecie jaki? Poppy Playtime Speedrun Adventure Mode'a. I to tyle. Nigdy więcej nie będzie Poppy Playtime Forever. Także to jest przedostatni odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Co mogę powiedzieć? Słaba ta gra. Słaba ta mapa. Wszystkie te mapy są słabe. Nawet ta najbardziej lubiana. Chcecie grać, ja nie mam problemu, ale mi się to totalnie nie podoba. Nie widzę ten. W sensie, ja lubię grać czasami w złe gry, żeby się śmiać, nie? Bo na przykład śmieszy mnie. No dobra, jedna była fajna. Fajne jest PvP. <laughs> To było bardzo śmieszne, bo ludzie chodzili i nie wiedzieli, co się dzieje. Huggy się stał przez pół gry w miejscu. <laughs> Pamiętam ten odcinek do teraz, ale Ale no i ten Adventure Mode, on był fajny, on był emocjonujący, dużo się biegało, pamiętam, jak z Kryptonem nagrywaliśmy, jak sam nagrywałem, ale no reszta tych odcinków to po prostu grałem, żeby zobaczyć te wszystkie mapy, żeby zobaczyć, co tam pobudowaliście, widzowie i niewidzowie, inni ludzie. No i kurde, trochę jestem zawiedziony. W sensie nie winię was, ale jak macie talent do robienia gier, to po prostu zróbcie oddzielną grę. Nie róbcie gry na Robloxie możecie, ale nie w Poppy Playtime, bo to nie ma sensu. Idźcie tam, gdzie was przyjmą. Takie jest powiedzenie dnia. Mam nadzieję, że się film spodobał. Do zobaczenia, no i siemandero.